Siemano kolano widzowie. W dzisiejszym odcinku zagramy sobie w Rivalsy. Albo zbieram, jak coś widzowie, to ja zbieram albo na snajpę, albo na apteczkę. Bronię mam. Takie kurse kupiłem oczywiście. To tutaj z kolorem. Dobra. Wygrasz pojedynek raz. Mam nadzieję... Dobra, mam nadzieję, że na tym serwerze nie ma jakichś hakerów. Bo ostatnio to były hakerzy jak nie wiem co. Chyba takie mapy małe to było. Opłaca się brać e, ten R P G. Ja tak uważam. Gościu ledwo co może mnie trafić. Co to jest za mało? A, ja już wiem, co to jest. Ja to mam, ja to mam, co ten gościu mi bije. To jest na pewno to? Nie wiem, nie wiem, co to jest za broń. A, strzelba, czy tego nie mam, tego się nie opłaca kupować. Dobra, jak coś. Dla mnie się nie opłaca. Ja się... Ja to wolę le... zabijać osoby. Nie no, zabiję go tym może. Ja. Ja. Zginął. Co to tak? Kusa ma bardzo dużo amunicji, a jest bardzo kozacka. To jest w ogóle sok. Snajper tak samo ma bardzo dużo. Tak, kozacka.
<laughs> W głowę mu bez celownika. Jak ja to zrobiłem, to ja nie wiem. Dobra, a teraz to ja gram, że... Nie, to jest serwer dla nubku. Jest! W ogóle to jest serwer... Ja, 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 ja. Cringe. Może wybiorę R P G? Dobra, ciekawe jak łatwo się będzie grało R P G na tą mapę, bo pierwszy chyba raz gram. Chyba. Z R P G to ja na tej mapie gram chyba pierwszy raz i z rewolwera. Wypadł tu! Nie no, ja zbieram na snajpę. R P G, G, R P G. Gdzie on jest? Gdzie on jest? Jest Gosia jest na hita wszystkiego, oprócz ręc. Nie, wygrałam. Będę miał dwadzieścia jeden kluczy. Co jest? Co jest? Ko-, co jest? Co jest? Co jest? Gdzie ten gościu jest? Gdzie ten gościu jest? Miałem laga ogromnego, to ja nie wiedziałem, gdzie ten gościu. Jakby teraz mnie zabił, to ja bym nie wiem. Co? Co to? No macie w ogóle, czy jest jakaś fajna broń za dwadzieścia kluczy, bo to tyle jest broni za dwadzieścia. Może już większość kupiłem za dwadzieścia. pięć czy dwadzieścia. Selba za dwadzieścia kluczy nie opłaca się. To mówię. Uzi? Uzi? Nie wiem, bo na tym jest najlepsze. Granat błyskotny. Nie, ja muszę to kupić, bo ja wiem, co to daje. No do tego słowa nie powiem. No.
Sk- Jakie dziwne niki to ja. Znaczy nie niki, tylko skiny. Tak dziwne. Gracze mają te skiny. Ja mam tyle już z tych broni. Pamiętam ten pierwszy filmik z Rivalsów. Kurde. Kurde! Nie, no, ty gra na ty... Mogę zbierać na snajpę albo... Albo Uzi kupić. Nie pomyślałam w ogóle. Ja cię kręcę. Jednego. I drugie. I oczywiście zbieram na snajpę. Żadnej broni to... Do... No. Ja. Co jest? Nie, no to najgorsze. Nie, to jest? Nie, w Rivalsach nie robi się. Czy, czy taka broń istnieje w ogóle w tych Rivalsach? Ja takiej broni nie widziałem, co gościu ma. Jakiś karabin. I... I... No i dwadzieścia kluczy będzie równych. To się tak samo znowu. Ja ci kręcę, te klawisze w ogóle nie działają prawie. W klawiaturze. Idę tam, a to nie działa. To jest grane.
Skręcać nie mogę! Nie, te klawisze są zepsute. Nie działa mi w ogóle. D i A nie działa mi w ogóle. D i A w ogóle mi nie działa. No co jest grane? Czemu jak ja tak robię, to nie, os- ta osoba nie chce ginąć. Jak ja tak robię. No X D. Nie ginę, jak on tak robi. No czemu te, te strony klawisze nie działają? Mm, jest. Ty i A, te klawisze nie działają. W ogóle nie działają. Dzia- raz działają, raz nie. Nie wiem, co to było działanie, co nie. Nie no, klikam, a tu w ogóle nie, w ogóle. Klikam, a to w ogóle nie działa. Aha, czyli w Rivalsach to tak działa. A w Robloxie to mi się przekręca. Jak coś innego gram w Robloxie. Poza dwadzieścia kluczy, co można kupić? Wyżej to nic. To jest na. To jest gdzie? Tu? Uzi. A, wyklepiek. Wszystkie chyba za dwadzieścia bronie będą. No tej broni. Zero kluczy. No i jutro będzie zbieranie kluczy. Po co ja w ogóle kupuję te bronie? Ile centów? Ile centów?
Uzi. Nie wiem, co się opłacało te Uzi. Opłacało się. Opłacało się, tylko nie na takich prosów. Tyle. No ja cię kręcę, na takich prosów się nie da. On tak z samej broni wali. I mnie zabija. Co to jest? Nie, nie wiem, z czego wolę walić. Chyba z Uzi. Zawsze się ciekawiłem, ile to zadaje. Aha, to tak... Jak to tak mało zadaje H P, jak on mi rozwala Uzi? To jest Uzi to, co on ma. Jak on mnie rozwala? Eliminacja. Uzi. Kurde. Nie. Ten gościu będzie używał broni kogoś. Nie, ten Uzi to się nie wiem, czy się opłacało. Nie, no taki gracze. Ej, gość robi to, a ja... Psi. Nie, ten gość... Chyba się snajper opłaca wziąć, gościu. Ile tu masz? Nie, no użył najgorszej broni. Najgorszej. Ja tej broni w ogóle nie lubię. Nienawidzę tej broni. Ta broń jest najgorszą bronią po prostu w tej grze. Więc zawsze, zawsze, zawsze muszę na jakiś prosób podać. Jeden na jeden na jeden. Raczej go rozwalamy. Moje leczenie. Czemu ta mapa musi? Zawsze?
Ja mam w ogóle bronię, które prawie nie używam. Nie, nie wiem w ogóle, czy zbierać na dobrą broń, czy po prostu kupować bronię. Nie, no ja bym to zbierał chyba na tą broń, co ten gościu. Odpa- podpaliłem go. Boże go! Boże! Nawet się nie odpaliłem, ale rozwaliłem go. Ja cię kręcę! Nie dało się... Nie, jak te dwa klawisze nie działają, to się nie da grać. Jakoś się... Nie no, ja się odpalam. Nie no, ja to wygram. Może to wygram. Wy... Bez dwóch klawiszów, jakbym to wygrał, to by był... No ja cię kręcę! Jak go walnąłem dwa razy z R P G, to czemu on miał tyle H P? Przecież go walnąłem dwa razy z R P G, a ten gość tyle H P nadal. No jak on to zrobił? Ten gość... Jak on ma taki level? Wel... I ma wszystkie bronie. Nie no, jak te dwa klawisze nie działają, to ja nigdy bym... Jak, jak on mnie trafił? Czemu on ma bronie, których nie istnieją? I pokazują, że to są bronie, które... Będę miał pewnie za miesiąc. Zarobię. Co to jest za broń? Ta snajpa. To jest jakaś broń, która nie istnieje. Czemu to pokazuje, że snajpa jak... E, przecież to jest inna broń. Nie, jak teraz będziesz zbierał... Ski, ski.
Nie no, łatwo po prostu z tym gościem. Ten gościu w ogóle, ja takie uniki robię. Z... Kurde! Takie uniki robiłem. Nie wiem co z, za nim. To w ogóle nie działało. No co? A kiedy? Nie. Jak? Jak, jak ja uciekłem przecież? Tak on mnie ładnie. Kuk, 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 kuk. Syru. Oczywiście wierzę, to przegram. No to wziąłem broń. Mam takie. No to chyba łuk się opłaca na taki gości ci. Się opłaca. Ten gościu zacznie nie, nie grać, czy będzie ciągle pisał po angielsku? Jest na hita. Jest! I ja się kręcę. No łuk to! Jest cosy. Nie, ten gościu ciągle pisze po tym angielsku. On... Nie no, jak chce ten gościu wygrywać, to nie, nie pisze po angielsku, tylko po prostu... Nie no, ja używam takich broni słabiackich i go rozwalam, a z mocnych jakoś się nie da. Kurde, ja chyba też używam tej broni. Biorę łak, łak.
Ja... Ja! Nagłoś mnie. Knifet Hint zero. Nie, nie, nie! Co to było? No co jest? Ja tak odwaliłem za sto osiemdziesiąt H P, zadałem bronią, którą bym nigdy nie zadał. No co jest? No nie, no najgorzej. Widzowie, kończymy odcinek. Pa.